Nie wiem, jak tam było play nacisnąć.
Towarzysz z Trójmiasta.
Cześć, ja się nazywam Maciej, jestem programistą. Jak mnie zatrudniali, to w ogłoszeniu było napisane Software Developer in Cloud, więc
Słabo cię słychać.
Chyba mikrofon nie działa.
robię w chmurach. Nie działa?
Sprawdź, czy cię włączyłeś.
Jak włączysz zwykle działa lepiej.
Nie wyłączałem. O, teraz działa?
Raz, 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 raz.
Działa.
Bardzo blisko twarzy.
Dobra, teraz działa. W związku z czym nazywam się Maciej, jestem programistą i będę chciał wam wyjaśnić, dlaczego przetrwać może tylko jedna chmura i która chmura to będzie.
Czekaj.
Różowa!
Różowa to jest świnia co najwyżej, a ponieważ nie ma różowej chmury...
Nie widziałem prezentacji.
Gdzie? Tutaj? A ponieważ jest różowa chmura, to przetrwa tylko ta chmura, której najmniej się spodziewacie. Na pewno założylibyście, że przetrwa Amazon w jakiejś tam postaci, bo Amazon jest największy i wszystko mu się uda. Ale Amazon leży jak to biedne zwierzę i jedyne co nam pozostało, to posmyrać go po nosku i zobaczyć, czy da radę jeszcze przetrwać. Nawet jeżeli wam się wydaje, że przetrwa cokolwiek innego niż Amazon, to na pewno nie będzie to Azure, bo Azure jedyną rzeczą, którą potrafi, to rzucić kernel panic. I potem wszyscy oglądacie takie obrazki, obojętnie czy to jest Linux, obojętnie czy to jest Winda, to zawsze skończy się kernel panikiem.
To jest na Macintoshu.
Natomiast jeżeli chodzi o Google'a, to jak tutaj widzicie, gdzie to jest?
Gdzieś w przyszłości.
Tu. O, oni się zamknęli w takiej zamkniętej strefie i oni tam siedzą, generalnie nie chcą wychodzić. Myślę, że oni tego najzwyczajniej w świecie nie przetrwają. Te wszystkie interfejsy, do których jesteśmy mniej lub bardziej przyzwyczajeni, sam się wyłączył.
Przełączyłeś mikrofon.
Wyładowane.
Dobra, jest jakiś drugi?
Widzisz?
Tu jest lepiej chyba, trochę.
Destrukcja chmury zaczyna się od mikrofonu.
No niestety, takie są smutne fakty, natomiast to, co tutaj widzicie, to są ostatnie chwile chmury. Tego wszystkiego już za chwilę nie będzie. Po tym wszystkim zostaną tylko dwie...
Excel.
<laughs> Zostanie tylko Excel. Po tym wszystkim zostanie tylko Excel, który dowiedzie jednej najważniejszej i podstawowej tezy. To wszystko zostanie pozamiatane, zostanie tylko OpenStack i Kubernetes i tą chmurę to będziecie mieli na bare metalu. Wszyscy będziecie siedzieć na bare metalu, będziecie sobie automatycznie skalować i całe to towarzystwo, które tu widzicie, ono też będzie siedziało na OpenStacku.
A nie na...
Wszyscy.
A może na unikernelach?
<laughs> Słuchaj, Unikernele to jest taka hipsterka, że to wiesz, jak oni by się przesiedli na Unikernele, to byłby koniec świata. Wiesz, ile wtedy byłoby kernel paników? Jak każda z tych organizacji miałaby własny kernel?
Mówię wam, wyłącznie, wyłącznie, wyłącznie OpenStack i Kubernetes to zresztą doskonale pokazuje ten wykres, wskazujący na to, że największą grupą jest właśnie ta grupa, zbliżona jest wprawdzie rozmiarem do tej, ale ta czerwona grupa niestety jest całkowicie pozbawiona szans. Ta czerwona grupa to są dinozaury na wymarciu po prostu. Pamiętajcie, tylko bare metal, tylko Kubernetes i tylko cloud on premises. Wszystkie inne rozwiązania, którymi próbują was tutaj mamić, nie mają sensu i są czczą propagandą. <laughs> Także to jest przewidywany przeze mnie wzrost wdrożeń OpenStacka na Marsie w ciągu najbliższych 15 lat. Procentowy. Dziękuję wam bardzo. Nie będę wyłączał.